Dzień dobry Państwu. W piątek rano na eurodolarze znajdujemy się mniej więcej na poziomie 1,2750. Wczoraj bardzo niemile zaskoczył nas indeks Fed z Filadelfii. Poziom minus 10,7 punkta okazał się znacznie gorszy niż prognozowane plus 2 punkty. Jeśli chodzi o dzisiejsze wydarzenia makroekonomiczne, nie będzie ich wiele. Pojawią się jedynie odczyty dotyczące bilansu płatniczego i handlu zagranicznego strefy euro, jak również produkcji przemysłowej w Stanach Zjednoczonych, to po południu. W związku z tym można się spodziewać, że uwaga inwestorów skupiona będzie na wydarzeniach w strefie euro, czy też na pogłoskach dobiegających z Hiszpanii, gdzie mówi się o możliwości wystąpienia o pomoc finansową do Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Jeśli chodzi o sytuację na parach złotowych, tutaj jesteśmy nieco powyżej wczorajszego popołudnia, ale poniżej wczorajszego poranka, to znaczy na poziomie 4,16 na euro złotym i około 3,2630 na USD PLN. Nie będzie się dzisiaj działo nic szczególnego, jeśli chodzi o ewentualne odczyty z polskiej gospodarki, w związku z tym można domniemywać, że wpływ na wydarzenia będą miały przede wszystkim ruchy na eurodolarze. Tyle informacji przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.